Tu i teraz.
Czy nocny zakaz sprzedaży alkoholu rzeczywiście podnosi bezpieczeństwo w dwóch warszawskich dzielnicach? O tym będziemy rozmawiać z Krzysztofem Michalskim, wiceprzewodniczącym Rady Dzielnicy Praga Północ, szefem klubu Porozumienie dla Pragi Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Mamy listopad, mamy grudzień, więc 2 miesiące, kiedy możemy podsumować, czy ta nocna prohibicja na Pradze Północ i w Śródmieściu, no ale pan jest tu radnym Pragi Północ, rzeczywiście działa.
No, powiem tak, z moich obserwacji i też pierwszych takich statystyk podawanych przez służby za listopad wynika, że działa, tak? Jakby widać poprawę i takiego poczucia bezpieczeństwa i też jest czyściej w pobliżu punktów, które kiedyś sprzedawały alkohol całą dobę. Nie ma tam już takich skupisk opakowań po spożywanym na miejscu alkoholu, śmieci. Widać też po tym, co piszą sami mieszkańcy, a czasami też nawet pracownicy takich punktów, bo dostajemy takie informacje gdzieś w wiadomościach prywatnych, że ich zdaniem poprawiła się sytuacja, komfort ich pracy, nie muszą się już awanturować po godzinie 22 z pijanymi klientami. No i też takie na pewno spostrzeżenie zauważalne, nie ma na Pradze dzisiaj sklepów alkohole 24H. Nawet jeżeli jeszcze gdzieś tam pozostał element reklamowy, szyld, to te sklepy zmieniły godziny funkcjonowania na godzinę między 6 a 22, więc efekt, myślę, tutaj jest bardzo pozytywny pod tym względem. Nie widzimy też, nie docierają do nas sygnały, że nie wiem, gdzieś pokątnie jest prowadzona ta sprzedaż alkoholu, czyli te obawy, że nagle tutaj mnóstwo melin powstanie gdzieś, no nie, to się nie sprawdza, tak? Nie widać też większego takiego ruchu związanego z tu tak zwaną turystyką alkoholową, czyli tymi przejazdami do innych dzielnic, choć podejrzewam, że tak się dzieje. No mamy też, trzeba pamiętać, że mamy okres zimowy, gdzie też nie chce się po prostu ludziom wychodzić po zmroku, tak, po alkohol.
Pogoda nie sprzyja.
Taka jest prawda, tak? No i też pamiętajmy, że nie mówimy o całkowitym zakazie, lokale gastronomiczne, restauracje, no tam nadal można na miejscu kupić alkohol i go spożyć.
Czy właśnie te miesiące zimowe, jesienne nie zafałszowują tego obrazu, że tak naprawdę będziemy mogli podsumowywać, czy ta nocna sprzedaż, nocny zakaz sprzedaży alkoholu funkcjonuje dopiero wiosną, latem?
To znaczy, no, musimy patrzeć oczywiście na taką dłuższą perspektywę, ale też doświadczenia innych miast. Tutaj Już swego czasu o Krakowie rozmawialiśmy, gdzie oni po roku pokazali, jak to działa. No, jednak dają tutaj nadzieję, że te zmiany wprowadzone w Warszawie od 1 listopada na terenie właśnie Pragi Północy i Śródmieścia będą pozytywnie rezonowały i te zmiany prawne, tak jak zapowiadał pan prezydent Trzaskowski, obejmą całą stolicę. No, co więcej, od początku tego roku w kolejnych gminach wokół Warszawy obowiązują takie ograniczenia i też za chwilę będą w kolejnych, między innymi w Wołominie od lutego, także ten kierunek wydaje się jakby sprawdzony i słuszny i też chcę zwrócić uwagę na to, co już media na początku grudnia podawały. Pierwsze takie statystyki służb porządkowych, między innymi Straży Miejskiej. One jeszcze oczywiście to były sztukowe różnice między tym samym okresem 24 a 25, ale już jeśli chodzi na przykład o liczbę osób odwiezionych na Izbę Wytrzeźwień, no to tu już jest spadek prawie o 50%. No, to nie jest, myślę, zakłamywanie tutaj statystyk, tak, i jakaś manipulacja danymi. To się po prostu dzieje.
No, jeżeli ktoś chce kupić alkohol o drugiej, trzeciej, czwartej, to raczej nie dlatego, że tak zaplanował, tylko raczej już ten alkohol w żyłach krąży i w organizmie. I to jest takie no, klasyczne, żeby jeszcze się dopić po prostu w trupa.
Tak, dlatego tak ważna jest ta zmiana, tak? Ona tak naprawdę, no my mówimy o tym, co mogą samorządy, ale tak naprawdę środowiska związane tutaj jakby z jakby przeciwdziałaniem alkoholizmowi postulują o tego typu rozwiązania na terenie całego kraju, no bo jakby nie patrzeć, no to jest inwestycja w zdrowie całego społeczeństwa.
Pan tu wymienił około warszawskie miejscowości, ale także na Mazowszu Płońsk od nowego roku wprowadził taki zakaz, Ciechanów i to wszystko jest wynikiem konsultacji wcześniejszych, gdzie mieszkańcy no, w zdecydowanej większości opowiadają się za tym, żeby nocnej sprzedaży alkoholu nie było. Z pana zdaniem ten pilotaż to jest efekt nacisków politycznych czy realnego sprawdzenia, czy w Warszawie to rozwiązanie się sprawdzi?
Ja myślę, że jedno i drugie, no i też ta presja medialna plus, no pamiętajmy, konsultacje społeczne, no nigdy nie bierze w nich udziału 100% jakby populacji, ale te dotyczące nocnej ciszy alkoholowej, o które apelowaliśmy jako Porozumienie dla Pragi, wraz też ze Stowarzyszeniem Miasto jest Nasze, no odbyły się, były rekordowe w skali Warszawy, więc no, pójście i też ich wyniki pokazały, że no, tam ponad 80% uczestników chciało tego typu zmian właśnie w tych najszerszych godzinach ustawowych, 6, 22 szósta. Więc no, pójście w kontrze do takiego głosu społecznego, no myślę, że nie było do końca rozsądne i ja się bardzo cieszę, że na poziomie Rady Miasta nastąpiła ta refleksja. No powiem szczerze, nawet w lepszym kierunku to poszło. Znaczy nie mówię o tym, że nie objęły te zmiany całej Warszawy, ale pamiętam, że na początku pan prezydent wspominał, były te dwie propozycje uchwał, 22 szósta, 22 szósta i 23 szósta. Ja liczyłem, że jeszcze te godziny się skrócą, ale mówię, wtedy przyjmowałbym to no, w ciemno, tak, nawet jeżeli byłaby to północ. Natomiast to, co się stało z perspektywy Pragi Północ i jej mieszkańców, których ja reprezentuję, jest naprawdę dobrym rozwiązaniem i ja mam nadzieję, że to będzie wprowadzone w całym mieście zgodnie z tym, co prezydent Trzaskowski zapowiadał. To też będzie pokazywało jego sprawczość i odpowiedzialność za słowa i też no, będzie pokazywało, będzie pewną klamrą jego prezydentury, tak, w tej sferze spraw społecznych.
A co mówią przedsiębiorcy? Czy dla nich nie jest to w jakiś sposób problem? Stacje benzynowe otwarte 24 godziny na dobę. Czy ten alkohol jest, nie wiem, zamykany, zasłaniany, ktoś go bierze z półki, później musi odstawić, bo jest już minutę po.
No, panie redaktorze, no, w przypadku sieciówek generalnie nie da się nabić takiego towaru na kasę fiskalną. No, nie chcę tu się jakby łapać za słówka, ale no, stacja benzynowa jest generalnie punktem sprzedaży benzyny,
No ale są też sklepy sieciowe, które są dłużej otwarte.
a nie napojów alkoholowych. W sklepach sieciowych na samym początku, pamiętam, pojawiły się odpowiednie informacje na tych stoiskach. No, nie da się tego nie zauważyć. W niektórych przypadkach również w językach, nie tylko w języku polskim, czy po angielsku, czy w języku ukraińskim. No i jakby to działa. Poza tym no, drakońskie też tutaj kary mogą spotkać przedsiębiorców, jeżeli tylko sprzedaliby po tej godzinie alkohol, aczkolwiek no, z rozmów z policją też wynika, no nie chcę tu jakby tutaj jakiś plotek rozsiewać, no ale są sposoby obejścia tego, nie wiem, wcześniejsze nabijanie tego towaru na paragony, czy już po godzinie 6 na przykład rano, ale mówię, no, służby też prowadzą czynności sprawdzające. Jeżeli do nas dochodzą jakiekolwiek sygnały, że gdzieś taka sprzedaż się odbywa, informujemy właśnie odpowiedzialne za to służby, prosząc o sprawdzenie takich sygnałów. No, czasami to jest jakieś działanie nieuczciwej konkurencji, trzeba o tym pamiętać, ale też pamiętajmy o jednym, no, to jest inwestycja w dobrostan nas wszystkich, tak? To, że i też no, nie jest to do końca, ja tu mówię prywatnie już, tak, etyczny biznes, jeżeli on się opiera w całości, czy głównym źródłem dochodu jest jednak sprzedaż trucizny, bo taką jest alkohol.
Co pana zdaniem w dzielnicy na Pradze Północ jeszcze trzeba zrobić, żeby poprawić bezpieczeństwo? Ostatnio można zaobserwować dużo więcej policji na ulicach.
Tak, to jest efekt tutaj, no nie ukrywam, naszych działań jako samorządowców, regularnych spotkań, czy w ramach Komisji Bezpieczeństwa, czy w ramach sesji Rady Dzielnicy, czy w ogóle takich spotkań dla mieszkańców otwartych dotyczących bezpieczeństwa i każdych sygnałów, które mieszkańcy ślą, bo ja na przykład dostaję na swoją skrzynkę, czy w mediach społecznościowych, czy na skrzynkę radnego dużo tego typu zgłoszeń. One dotyczą przede wszystkim handlu narkotykami. I żaden, mogę zapewnić, bo to czasami tych efektów nie widać już, tak, ale mogę zapewnić, że żaden taki sygnał nie jest ignorowany. Natomiast no, tutaj już jakby służby muszą działać. Często tego typu praca operacyjna nie odbywa się przy udziale tylko i wyłącznie tutaj z funkcjonariuszy pracujących na co dzień na Pradze, tylko osób, które rozpracowują taką zorganizowaną przestępczość. Ale tak, to, że gdzieś jest więcej służb, no to po pierwsze efekt dodatkowych pieniędzy, które samorząd przekazuje chociażby na te ponadnormatywne patrole, z drugiej strony też apeli, bo policja z jednej strony czasami mówi, że rzeczywiście no, działamy, uwierzcie nam, to tak jest, ale przeciętny obywatel, jeżeli nie widzi patrolu na ulicy, który tak można powiedzieć wizualnie poprawia bezpieczeństwo, no to twierdzi, że nie czuje się bezpiecznie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Krzysztof Michalski, wiceprzewodniczący Rady Dzielnicy Praga Północ, szef klubu Porozumienie dla Pragi Lewica. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.